Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc Krótko, w programie o książkach, czasem też o czasopismach, a czasem o wydawnictwach drugiego obiegu. Proszę Państwa, barbarzyńcy są wśród nas. Muszę o tym powiedzieć, bo to sprawa, która mnie zbulwersowała. Oto dzięki mojemu bratu udało się ocalić ze śmietnika prawdziwy skarb. Podziemne wydanie powieści Stanisława Rembeka W polu. Dwutomowe wydanie kieszonkowe wydawnictwa Nowa z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego. Kosztowało wówczas, jak możemy przeczytać na okładce, czterysta siedemdziesiąt złotych. I moglibyśmy powiedzieć, że to jest takie wydanie dwutomikowe, bo no, kieszonkowe, kieszonkowe łatwiej takie wydawnictwa się przenosiło, chowało. Druk jest czytelny, więc można powiedzieć, że jak na tamte czasy jakość jest wręcz doskonała. I to nie jest jedyna książka, czy jedyne książki, bo dwa tomiki, więc, ale nie jedyna powieść, nie, nie jedyna publikacja, którą mój brat uratował ze śmietnika. Były tam też zarówno publikacje na przykład świętego Jana Pawła drugiego, jak i publikacje o nim, ale nie tylko. Pamiętam tam, niestety nie mam tych książek tutaj przy sobie, też warto byłoby je pokazać. Był, był tam też zbiór esejów, między innymi Kijowskiego. I już ten fakt jest wystarczająco skandaliczny. Książka, utwór Rembeka zwrócił moją uwagę natomiast z tego powodu, że proszę Państwa, za takie książki ludzie szli wówczas do więzienia. Sam znam kogoś, kto za kolportaż bibuły, jak się to wówczas mówiło, został aresztowany, a następnie skazany. Kary groziły zarówno niezależnym drukarzom, kolporterom, jak i twórcom tych niezależnych wydawnictw. Już choćby z tego względu takie publikacje należy traktować z ogromnym szacunkiem.
A tutaj mamy na dodatek do czynienia z powieścią, której Rembek przez cały okres P R L-u nie był w stanie wydać ze zrozumiałych względów, z powodów cenzuralnych, nie był w stanie wydać w tym oficjalnym obiegu. Choć paradoksalnie po zajęciu przez Sowietów Polski dostał za ten utwór w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym nagrodę ministra kultury i sztuki. Jak to się stało, nie wiem, ale to jest ciekawa sprawa. Niestety, umierając w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym, nie dożył autor już czasów, kiedy jego powieść wydano wreszcie oficjalnie, już po tak zwanej transformacji ustrojowej. Mógł za to cieszyć się jej publikacją, publikacją tej powieści w podziemnym wydaniu z roku osiemdziesiątego trzeciego, czyli właśnie mógł się cieszyć tym wydaniem, które trzymam tutaj w ręku. Rembek to w gruncie rzeczy pisarz tragiczny. W czasach P R L-u ten wybitny prozaik nie mógł pisać na temat, którym zresztą debiutował, publikując najpierw w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym powieść Nagan, a potem właśnie w Polu w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. Obie podejmują temat wojny polsko-bolszewickiej. Rembekowi poświęciłem dwa odcinki programu BookTube. W pierwszym przedstawiałem dziennik z czasów wojny polsko-bolszewickiej, który otwierał serię dzieł zebranych Rembeka w Państwowym Instytucie Wydawniczym, w której ukazała się też i powieść Nagan, i powieść W polu. A w drugim odcinku BookTube mówiłem o twórczości Rembeka, rozmawiałem o twórczości Rembeka z profesorem Maciejem Urbanowskim, który jest też redaktorem dzieł zebranych. I w tym roku w Piwie mają ukazać się kolejne tomy. To bardzo, naprawdę bardzo smutne, że jakiś totalny ignorant wyrzucił powieść tego prozaika na śmietnik. Jeśli nawet nie kojarzył nazwiska, to czyż nie potrafił dostrzec, że wyrzuca cenną, bo wydaną w drugim obiegu publikację?
Proszę Państwa, co dzieje się z ludźmi w Polsce? Co dzieje się z młodszym pokoleniem? Bo chyba to jego przedstawiciel wyrzucił te książki na śmietnik. Nie chciałbym obrażać młodych ludzi tutaj w Polsce. Z pewnością jest cała masa też młodych, inteligentnych, wrażliwych osób. No ale czy ten człowiek nie potrafił zanieść tego do biblioteki, ofiarować nawet do zabrania za darmo, dając ogłoszenie w internecie, na jakimś medium społecznościowym, jeśli nie chciał zajmować się sprzedażą tych książek? Nie chciałbym używać tutaj ostrych słów, czy zniżać się do poziomu niektórych intelektualistów i celebrytów, którzy rzucają mięchem także publicznie na mediach społecznościowych. Ale jednak pozwolę sobie się spytać, czy w Polsce zaczęła królować głupota? I poprzestanę na tym pytaniu, oszczędzę sobie już dłuższego komentarza i tak troszeczkę za długo mówię. Szanujmy, proszę Państwa, książki i gromadźmy domowe biblioteki. Mogą jeszcze przyjść ciężkie czasy, kiedy nie tylko takie wydawnictwa drugiego obiegu będą na wagę złota. A wydaje się, że świat niestety zmierza w bardzo złym kierunku i to takim, przy którym, obym się mylił, ale czasy komunizmu to będzie pikuś. Dziękuję za uwagę. Jak zwykle proszę o subskrypcję, o polubienia tego odcinka czy innych odcinków, które się Państwu podobają, a także o udostępnianie w innych mediach społecznościowych. I zachęcam do oglądania także programu BookTube na kanale P C H dwadzieścia cztery T V oraz śledzenia tego, co zamieszczam na Instagramie. Do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.